Siemano. Ja ten wybieram się na rybki. Jadę. Pogoda jest taka troszkę lepsza niż ostatnio, nie pada. Jadę zobaczyć nad rzeczkę za okoniem. Także widzimy się nad wodą. A teraz jeszcze wam pokażę, bo dostałem paczkę od y, Gołąbka. Gołąb Recykling. Pozdrawiam cię, przyjacielu. Link zostawię w opisie. Zapraszam wszystkich do Gołębia. I teraz pokażę paczuszkę. Dostałem paczuchę. Mm. A w niej wpina tysiąc dziewięćset osiemnasty tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy. Taka wpina w miesiącu nakręteczką. Fajnie, dzięki przyjacielu za wpineczkę. No. Fajny, fajny prezencik. Fajnie w ogóle dostać coś od kogoś. No, a ja lecę, biorę wędki, szykuję się, lecę na ryby. Was zapraszam do oglądania, do zostawienia jakichś pierdółek. I tyle. Na razie. Jeszcze prócz paczuszki od gołąbka dostałem paczkę też od Odkrywca Historii. Zamawiałem naszyweczki. Zamówiłem dziesięć sztuk, mam jedenaście, czyli jedną dostałem gratis. Dostałem też gratis otwieracz Odkrywca Historii. Tu macie. Zapraszam do sklepu Odkrywca Historii. Hmm. Tu macie cały ten. Nie wiem, czy on teraz mi tu wyostrzy to. Nazwa. <clears throat> Smyczka też gratis. Też fajna. Jest telefon. Jest odkrywca historii kropka com. Ulica w Suszu mają siedzibę. Dzięki wielkie. Dzięki wielkie za gratisy przede wszystkim. Was zapraszam do sklepu, bo warto. Mają fajne, niskie ceny. I tyle.
Oto rzeka. Piękna. To jest taki odcinek pstrągowy. Ale tutaj też okonie biorą klenie. A ja idę ogólnie od tego mostu w górę do tamy i za tamę. Za tamą już jest taki odcinek nizinny. I idę tam. Patrzcie, co tu się odpitala. Jakiś biwaczek był nad rzeką. Tam już rzeka. Ile butel. Same butelki. Ech, tragedia, co ludzie robią, ale ja je zabiorę, są zwrotne. Miał być okoń, a jest pstrąg. Wziął. Ładny pstrążek. Widać go. Sorki. Muszę kamerę sobie zamontować. Zaraz zobaczymy, ile ma ten pan, jego mość. No ależ nie wiem, czy to widać. Kurde, z tą kamerą. trzydzieści osiem centymetrów. Ja już jestem w piwni. Nie nagrywałem nic więcej, bo dałem dupy i nie naładowałem telefonu i mi padł. Nagrałem tylko jednego pstrąga. Złapałem jeszcze drugiego później i miałem dwa wyjścia, ale nic nie nagrałem, bo padł telefon. No i wróciłem już, jestem w chałupie. I nie nagrałem nic, także nie będzie z tego odcinka z wypadu na ryby. Dołączę to gdzieś może do jakichś wykopek, czy do innego odcinka o rybach. No i tyle, no. Bateria padła i dupa. A byłyby fajne jakieś tam nagrania, bo byłyby hole, byłyby jakieś te... No ale telefon padł. Ryb. Tu jeszcze osiem butelek padło zwrotnych. W nagraniu. Ludzie zostawili na brzegu. Biwakowicze jak zwykle, kurde. No. Butelek parę nazbierałem. No i tyle, no. Nie ma co pokazać nawet. Wrzucę to do następnego jakiegoś filmiku i połączymy razem i już. Elo.